Zapewne zadajecie sobie pytanie, jak wyglądałoby reagowanie na tego typu zamach w Polsce. Moje badania, które przeprowadziłem nad systemem antyterrorystycznym polskim, gdzie diagnozowałem nasze trudności operacyjne, wskazują no, dość jednoznacznie na podobne trudności operacyjne, z którymi borykali się Amerykanie, prawdopodobnie wydarzą się również u nas. Na pewno wystąpią problemy operacyjne z alarmowaniem i ewakuacją budynkową. Pamiętajmy, że w zależności od kategorii, od profilu obiektu różnie wygląda system alarmowania i ewakuacji. W zasadzie w Polsce on opiera się głównie na ewakuacji pożarowej. Zatem pamiętajmy też, i o tym będę za chwilę mówił, by mieć świadomość i budować te systemy ewakuacji, no też i terrorystycznej. Problemy w koordynacji działań i łączności. Jesteśmy na etapie budowania tego państwowego systemu łączności, ale na tą chwilę no, tych systemów mamy bardzo wiele, niekoniecznie one są jednolite i skoordynowane w jednym systemie. Wreszcie deficyty w zasobach ludzkich i sprzętowych przy takiej skali zamachu zawsze i u każdego będą występowały. Wreszcie faktyczne braki w wykorzystaniu potencjału ochotników i sektora prywatnego. Niewiele samorządów, niewiele organów ochrony ludności i obrony cywilnej na tą chwilę posiada konkretną wiedzę na temat liczby na przykład zasobów pomocy psychologicznej. Ilu psychologów, skąd ich weźmiemy, czy oni są na telefon, czy pojawią się w dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia minut. Skąd ich zagospodarujemy, jeżeli skala jest taka, że mamy trzy tysiące ofiar, a kilkanaście tysięcy potrzebuje pomocy psychologicznej. Wreszcie dobra wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że po pierwsze budujemy system ochrony ludności na tą chwilę i mamy zdiagnozowany stan rzeczy, zatem może być tylko lepiej. Ja głęboko wierzę, biorąc pod uwagę ustawę, rozporządzenia i zapał zarówno organów, jak i podmiotów, że zbudujemy system ochrony ludności, który będzie zapewniał ochronę w jak największym stopniu.